Siema, to ja trynszjal, a w tym odcinku chcę wam pokazać, jak wyglądało nas trynszjal mówi. Taka seria, gdzie mówisz to, żeby wygrać. Dzisiaj wpadajcie do niego na kanał, to jest najnowszy subskrybent, dzięki bardzo i zobaczycie, jak ja musiałem się namęczyć w tym odcinku. Miłego oglądania życzę. No, myślę, że będzie miłe. Walnijcie suba.
And I can't wait so we can break apart the.
A więc tak, na finał będzie Simon mówi o promo kanału, jak już mówiłem.
Tak, zaczynamy, dawaj.
Więc dobrze. E, trynszjal mówi, wszyscy pod ścianę.
Ale którą?
Jakąkolwiek.
Pokazałeś na to, to ja stanę tutaj. Ja jestem na drewnianym.
Dobra.
O, jestem.
Ehm, dobra.
O, sorry.
Teraz ja zamknę oczy, wierzcie mi lub nie, ale rzucę kogoś puszką. Dostał ktoś? Dostał.
Dziękuję.
Dobra, oddaj.
On dostał.
Oddaj puszkę. O ty kurde.
Czekaj. Czekaj, ja się...
Od wyrzuć puszkę. Okej.
Ej, kolega mnie zaprasza.
Nie było, trynszjal mówi. Dobra, następna osoba. Lecimy dalej. Ehm, dwa takie same skiny. Kto chce z was przetrwać? Dobra, teraz robimy tak. Do, e, Simon mówi, dobierzcie się w pary. Trynszjal mówi, znaczy się.
Ja chcę z toksikiem.
Trynszjal.
Siema, jesteśmy razem.
No to z kim ja?
No chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu.
No, no to ja z tobą, ja z tobą, pan Paweł. Pan Paweł.
A ty nie masz pary, to będziesz ze mną. Ma, mają wszyscy parę?
Aha, Szymon zjesz
Ej, pan Paweł, ja jestem z tobą.
Dobra, gratuluję, to ty idziesz od razu już tu.
Tak, mamy. Chodź, nara, nara, nara.
Simon, trynszjal mówi, ty idziesz tu, dobra.
Pan Paweł, jestem z tobą, a nie się odrzeszę na.
Teraz trynszjal mówi, robimy wyścig do tej ściany. Kto ostatni, jedna osoba odpada. Trynszjal mówi, szybko, pod tamtą ścianę. No wiem, kto już jest ostatni.
Pan Paweł.
Nie, kolega tu, o właśnie.
Pan Paweł leży. E, tak.
<laughs> Ale my to szybko zrobiliśmy.
E, prywatna...
No.
A, od razu tylko tu zabuduję, żeby on nie wszedł. Okej.
I jest górą.
Lecimy next.
Albo nie, górą.
Jeszcze raz?
E, przetrwałeś. E, ty masz ładnego skina, idziesz tam. Się nabrałaś. Poczekaj, muszę cię trafić. Muszę cię trafić. Muszę cię trafić. Ale nie, dobra.
Nie było, nie było
trynszjal mówi, możesz przejść tam. Mgła może iść tam. E, dobra.
Ale musisz ją rozwalać, to by...
Teraz możesz, e, trynszjal mówi, możesz wybrać kogoś, kogo zabijamy.
Już, już nie.
Czekaj, muszę coś zatańczyć. To jest piękna chwila.
I to jestem ja. Super.
To będę ja. Ja się mogę założyć.
Kogo wybierasz?
On do mnie podejdzie za chwilę.
Ja się założę o matkę za dwieście.
Kogo wybierasz? pięć sekund.
Nie na mnie?
Dobra, chodź, chodź,
Nie
Zapomnieliście na mnie?
chodź, chodź. Nie bijcie się, nie bijcie się.
najgorszy.
Knuty! Knuty, nie żartuję, sorry.
Dobra. W takim razie ciebie wybrał, tak?
Tak, bo on jest chamem, ja wiedziałem to.
Dobra. Teraz tak, słuchajcie.
Dawaj, dawaj. Dobrze jest!
E, jak, jak chcecie go oszczędzić, to idziecie na ten daszek. Jak chcecie, żeby żył, to... Jak chcecie, żeby nie żył, idziecie na tą cegłę, gdzie ja stoję.
Ja bym go oszczędził, co?
Ja też, ja, ja go ten.
Bardzo dobrze.
Nie powiedział Trynszjal.
<laughs>
Wiem. Właśnie, ja, ja bym się nie nabrał.
Okej. Okay. W takim razie przeżyjesz, idziesz tam, trynszjal mówi, idziesz pod tamtą ścianę. Eee, uważajcie na snajpę! Okej.
Co to miało być?
Mawisz, za ile dostałeś?
Nie, mam pięćdziesiąt dziewięć H P.
O nie, moja broń! Dobra. E, teraz...
On wziął puszkę.
Teraz uwaga! Trynszjal mówi uwaga na gazy! Tylko nie rzucać się puszkami.
Nie no.
O, w dupę.
No jak on rzucił te wszędzie.
Mawis! Mawis, masz!
Dobra. E, teraz tak.
Mawis.
Teraz zaczynamy już na poważnie to.
Rzucamy w niego.
Nie rzucać mnie! Pamiętajcie, o co gramy. Dobra.
<laughs> Spoko.
Okej. Next. Um,
A! Kto? Ej, ja wiem, kto to był! To był pan
wiem, wiem.
Panda, panda.
Panda, pan Panda, pan Panda.
Od razu odpada.
Pan Panda, pan Panda odpada. Zabij pana Pandę. Ej, nie! Czemu ty w nas rzucasz czym czymś?
Nie!
Pocona panda ma flaszę i nas uleczyła.
No lecz nas, lecz.
E, spocona panda.
A nic nie widzę.
Ej, ja też nic nie widzę!
Odpada.
Wyłączcie to gówno!
Ej. Przestań, pando, no.
Dobra, wyrzuciłem
O,
Nie.
pandę.
spocona panda, dobra, spocona panda przegrał.
Mamy dogrywkę. Mamy dogrywkę. Wyrzu- e, wyrzuciłem pandę. Chodźcie jeszcze raz reszta.
Ej, no ale tu nic nie widać!
Wiem, dlatego zresetowałem.
No, spoczko.
A kto, a kto walił te?
Dobra.
Pan Panda już odpadł i odpadł pan Paweł, nie?
Za to, że mnie zabił. Dobra.
Ej, kto to rzucało?
Wszyscy chodźcie tu. Wszyscy chodźcie tu jeszcze raz.
No to czekaj chwilę. Bo zanim ja przyjdę, to trochę minie.
Dobra, chodźcie wszyscy tu.
Nie, tam się wskoczyć nie da, ej.
Właście tu.
Postać tak nie potrafi.
Trynszjal mówi właście tu.
Szybko! Panda weszła.
Który to on?
Ten, o, tu.
Ta aura, ta aura z gwiazdką.
To jest ta, to jest ta, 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 to jest ta, ta, to jest ta, ta, ta
Aura z gwiazdką.
Aura z gwiazdką.
aura, aura,
Ta, ta aura z gwiazdką.
Ta, ta tarczą świąteczną.
ta.
Za dwadzieścia dostała.
Oszczędzamy ją czy nie? Trynszjal mówi.
Nie!
Nie,
Nie, to było nie
Nie, nie,
nie.
fair.
Nie.
Daszek, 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 daszek,
nie, nie.
Może zepsuć nam, bo może to zepsuć.
daszek. Ja, go, ja głosuję z daszkiem.
Ej, bo ona mnie bije puszkami! Walcie ją!
No zabij, zabij ją, zabij ją.
No nie trafiam!
No to mnie kilofem, no ludzie.
Ja ją walę puszkami.
Ale czemu snajper?
Przeżyjcie tylko.
Ale ona jest, ale jej się nie da wolno.
Oj, kogoś trafiłem.
O, no pan panda, nie troluj gry! Bana dostaniesz! Ej, nie! Nie, ja zginąłem!
Dobra.
Wpisuj mu, wpisuj mu ten!
Panda nie żyje. Panda nie żyje, to...
Ej, ale ja też nie żyję, ludzie!
To chodź, wlecisz tu.
Puśćcie mnie tam.
E, jak się nazywasz?
Ile ładnych puszek.
Toxic, Toxic Lucky. Ale pan panda chce wejść!
Toxic, dobra. Dobra, słuchajcie, zrobimy tak.
Ej no, halo, wpuści mnie tu ktoś?
Tak, wleć sobie, wleć.
Nie!
Dobra.
No,
No tak,
Ale
co za...
dobra.
Czekaj, czekaj,
ty już
Walać ją.
czekaj, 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 czekaj.
przegrałeś. Przegrałeś. Ale
Dobra.
No nie!
przegrałeś, to nie troluj rozgrywki.
No nie, no nie, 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 weź to Maurę.
No pan panda, wyjdź stąd!
Ale kto, ktoś go...
Ale przegrałeś już.
Wejdź nie! Yy, Trynszjal, wpisuj jej, zgłoś ją!
Ej, daj, daj, daj mi edytowanie.
Zgłoś ją za to, że ten...
Daj, wszyscy zgłaszamy.
Zgłosiłem ją, dobra. Nieważne.
Zgłaszamy, czekaj.
Nie rzucaj go puszkami.
No ale ona mnie bije, ona jest głupia!
Jezus Maria, naprawdę.
Patrz. Próbuję ją strollować.
Weźcie.
Dobra, daj, daj.
No nie, ona mnie bije, nie, no ja, ja w to nie gram. To nie ma sensu.
Nie no, nie wierzę w to. Ty.
Ja mam mało H P przez to.
Chodźcie wszyscy.
Daj, daj już, już, już.
Tylko...
O, aurę.
Możemy to skończyć, dobrze.
No panie, ja nie mogę!
Jeszcze daj mi edytowanie, ja to, ja ją, ja ją,
Zgłaszajcie ją, zgłaszajcie ją.
Ja ją już zgłosiłem osiem razy chyba.
dobra, zgłaszamy ją. Ale ja nie wiem, jak, jak, który ty, jak ty, ten.
Eee, oszustwo lub hakowanie, panda.
Pan Panda.
Ale tak, ale nie, ale anonimowy.
Znaczy ten, sposób...
Ale to jest anonimowy.
No nie, ona mnie bije! On mnie bije!
Ale to jest anonimowe.
Jezu, no naprawdę.
Ale to jest anonimowe.
No zrobimy to kiedyś, czy nie? Jezu, to jest nowy pomysł na odcinek mam,
Zabijcie ją!
No tak, no weźcie tu Maurę.
ale dobra. Nie trolujcie już, naprawdę, bo nie mam dużo czasu.
Tom!
I zróbmy to.
Dobra, e, jeszcze daj mi na chwilę edytowanie, błagam na chwilę.
Dobra.
No co za debil tu wali tym gównem śmierdzącym!
Chodźcie do centrum, wróćcie. Weźmiemy inną mapę.
Dobra, dobra, dobra.
Wracajcie do centrum, to weźmiemy inną mapę.
Nie, nie, nie. Nie, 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 ej, nie. Nie! Wyrzuciłeś się z ekipy, co nie?
Tak.
No i nic nie słychać.
To ona do centrum.
Dobra, chodźcie. Wezmę inną mapę.
Ej, bo mi, mi nie chce chodzić oczywiście.
Ja ją zabijam!
Wró- e, chodź, bo bierzemy inną mapę.
No co to za gówno?
Wróć do centrum, bo bierzemy inną mapę.
Dobra, ja wracam do centrum, bo to nie ma sensu grać z tym downem.
Chodźcie, jeszcze raz, tylko teraz już bez trollowania.
Aaaa.
Ale nie! Ten, ten chłop odpada! Ta spocona pa panda odpada.
Tak.
To wywalcie ją z ekipy. Jest? Nie, nie ma jej.
Bardzo dobrze.
Nie, wychodzisz już, matko.
To jest dwa siedem jeden anonimowy.
Ale...
Anonimowy dwa siedem jeden.
Ej, ja idę grać e, sobie trzynsjalpa, e, trzynsjalpa, bo e, mnie to w ogóle nie chce, e, bo nie w ogóle nie chce mi chodzić, nie mogę chodzić, nie wiem.
Dobra, trudno, chodźcie, lecimy, wszyscy, wszyscy chodźcie, reszta
Dobra, no to
Dobra, dobra.
co? Rest, reszta kto chce wygrać, to chodźcie tu.
Wyspa punktowa y, sześć, tak?
Załóżmy.
A gdzie?
Jestem.
Lecimy na tą dużą platformę.
Okej.
Spoko.
Ja już jestem.
Pierwszy będę, a nie.
Ale każdy musi zmienić drużynę.
To niech Trynszlaj tylko.
Dobra, ja bio... Dobra, ja tylko zmienię.
Niech Trynszlaj tylko.
Okej.
A no w sumie tak. Tak, żeby zmienić nie.
To teraz trynszjal mówi wszyscy pod cegłową ścianę.
Cegłą w ścianę? A, nie wiedziałem, że to się nazywa. Cegłą.
Ej, nie! Pan, pan panda wszedł!
Ej, no panda jest!
Dajcie mu
Zapocona
Zwalcie go, zwalcie
spokój.
panda jest.
go w dół, w dół.
Daj mi na chwilę edytowanie.
Nie bij mnie, nie bij mnie.
W dół go zwal.
Dobra, dobra.
A dobra, ale daj, daj na chwilę.
Robimy to, bo nie mamy czasu. Weź.
Nie, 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 daj na, na chwilę.
Tutaj blokuję.
Daję ci jeszcze jedną... Posłuchaj mnie.
Daj na chwilę. Daj na chwilę edytowanie.
Daję ci jeszcze jedną szansę, ale nie troluj.
Czekaj, posuńcie się, ja ją zrzucam.
Trynszlaj, on cię nie słyszy!
Nie, nie dawaj, nie dawaj. O, ale Jezu, taki debil.
Dobra, spadła, chodź tu. Ja cię, ja cię wpuszczę.
Dobrze. Chodźcie, już nie mamy czasu. Serio.
Daj.
O, to chodźcie ci, co
Uwierzcie mi, nie mamy czasu.
Dawaj.
spadli! Oprócz pandy.
Dawaj, otwieraj i szybko resetuj. Dobra, to poczekaj.
Dobra, już skończcie to.
Nie! No co to jest?
Kończymy to.
No, dobra, Krystian, Krystian, daj mi na chwilę edytowanie. O, dobra, nie żyję.
Dobra, szybko!
Weź, ej, rybcie wpuść.
Lecę!
Dobra.
Puść rybcie.
Dajmy, daję, dobrze, chodźcie szybko, bo nie mamy czasu.
Dobra, nara, już jej nie ma.
Ona leci, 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 leci!
Niech leci.
Dobra, da, daj mi na chwilę te
A nam się to kiedyś uda,
Co
Dobra, nie.
czy nie?
to jest za gówno?
Matko
Daj mi na chwilę.
Nie!
boska.
Ej, Mawis!
Ej, chodźcie do czwórki.
Wiecie, że...
Chodźcie do czwórki.
Mawis, ja wychodzę, nie wiem jak wy.
Nie, dobra, robimy to jeszcze raz. Ostatni raz próbujemy.
Chodźcie, ej, ci co normalnie grają, chodźcie na czwórkę i będziemy bić pandę.
Nie, dajmy...
E, drużyna cztery, tak?
Dobra, robimy to i nie mamy czasu już.
Cztery.
Słuchajcie, nie mamy czasu.
Robimy na cztery. I da, Krystian, daj mi na chwilę edytowanie, na chwilę.
Dobrze, już, chodźcie, zaczynamy.
Ale daj mi na chwilę.
Już mam tego dosyć.
O, ja cały czas byłam na czwórce.
Czekajcie, ja jestem w drużynie cztery.
Daj mi na chwilę to edytowanie, błagam cię, Krystian.
Dobra, chodźcie wszyscy.
Krystian, daj mi na chwilę edytowanie.
Każdemu daj pompę i tyle będzie.
E, dobra,
Daj mi na chwilę edytowanie.
Będzie ją niszczyć.
pierwszy challenge. Pierwszy challenge, który będziecie musieli wykonać. Będziecie musieli...
Daj mi na chwilę edytowanie.
Dobra.
No nie, to gówno bije!
Toxic przegrał, a i anonimowy też.
Dobra, sorry. No nie, ja w ten... Dobra, to nara, ja odpadam.
No no nara. Musicie to zbejtować i przejść na drugą stronę. Przez to, przez to.
Ja nie mogę, to jest nie
Okej, dobra. Ale nie, nie, nie,
Dobra.
fair, jakieś debile trolują.
Szymon, wracaj. Szymon, wracaj, bo ja tu wejtowałem. Chodź, Szymon tu.
Przechodź.
Wróć tu. No Jezu, no to panda tu jest. Przeszłem.
Dobra, chodź.
Co?
Szymon, Szymon, idź tam.
No, przechodź.
Nie. Ja zbejtowałem, a ty przeszłeś.
Czekaj.
Od nowa. Ale nie tędy. A, a, tędy przejdź i od nowa.
Dobra.
No ale nie, nie zbejtowałeś tego. Poczekaj. Jeszcze nie. Muszą się kolce załadować. No i teraz, dawaj. No i chodź. Czy to jest pan?
Co ci się stało?
Ta panda tam idzie, ty.
Ej, co mu się stało? Dob-
Ej, ale proszę tak się
No kto to dał?
Lecimy dalej.
nie dawać.
A że...
Dobra, daj mi na chwilę to edytować.
Teraz macie... Zostaliście we dwójkę, prawda? Matko, ten typ do...
Mhm.
Okej, to teraz tak. Trynszjal mówi właśnie tu.
Boję się.
I zostajemy w tym...
Ja nie mogę, ten tryl... Trynszjal, ty jesteś skamerem jakimś walonym.
Uwaga na pułapkę! Wszyscy tutaj. Trynszjal mówi, idziemy...
Ogłaszam Trynszjal, Trynszjal to skamer.
Idziemy w...
Yy.
Okej. Zostaliście we dwójkę, macie wielką szansę, żeby wygrać. Więc u...
O nie, panda tu idzie, panda tu idzie, panda tu idzie.
Ale my jesteśmy w... tutaj i tutaj nikt nie wejdzie. No co?
jesteśmy uzbrojeni. Dobra, nie mamy za dużo e, czasu. Trynszjal mówi kucać.
No.
Okej, Trynszjal mówi skakać.
A że tutaj.
Ty kucnij. Ta czapka. Kucnij. No kucaj, no. Nie mamy czasu. Kucaj, już, kucaj, kucaj, ty, ty. Dobrze. Podskocz, skacz, skacz. No skacz. Trynszjal mówi kucnij. Czapka. Dobra. Podskocz. Podskocz. Skacz! Dobra.
O nie, leci tu panda, panda tu leci,
Poczekajcie.
Nie, ale tu
panda tu
Dobra,
nie, on nie, tu nie przejdzie.
leci, zapadalaj.
nieważne, on tu nie wbije się. E, next.
Panda tu leci.
E, skacz. Skacz. Trynszjal mówi podskocz. Skacz. Kucaj. Ska- wstań. Trynszjal mówi kucnij. Wstawaj. Wstawaj, już, już, wstawaj, wstawaj. Dobrze. Kto pierwszy weźmie te dwa pistolety, wygrywa. No i brawo, mgła wygrywa.
Ale ja byłem dalej, ja byłem dalej.
Ale nie było Simon mówi.
A no.
Dobra, wygrywasz, pod...
A ten nie!
napiszesz...
Powiedziałeś ty... Ale ty powiedziałeś ten filmowi, kto weźmie te pierwsze te, pierwsze te pistolety wygrywa, wiesz o tym?
Wygrywasz i w takim razie poda... E, napiszesz coś na czacie pod na, tym filmem. No i wygrasz coś.
No Jezus, to weź!
To wygram.
Dobra, nie.
Dobra. Wygrała mgła. Masz, le- e, dam ci, żebyś się trochę pobawił. Idź ich zabij.
Pozdro, pozdro czat.
Idę jej pomóc.
Ale wiesz, że ty powiedziałeś.
Survival!
No.
Baw się!
Survival.
Nie bij jej!
Ale ja, ja nie mogę nawet bić. Ale i, ale i tak ty powiedziałeś, ten Shell mówi, to pierwszy
Nie, nie powiedziałem wtedy.
powiedziałeś.
Dobra, ciesz się, że wygrałeś.
No tak, ja lepiej chciałem.
Jest git.
To ja mam wejść, tak?
Tak.
Niespodziewane. Myślałem, że przegram.
Dobra. Kończę to. Podasz kanał w opisie.
Spoko. Tylko to jakby...
Wpadajcie na jego kanał, jak poda bynajmniej. <laughs> A jak nie, no to trudno.
No.
A żeby tak nie było, wygrasz ode mnie emotkę ze sklepu.
A, a gdzie, na, a, a gdzie nagroda za...
Jaką?
A, a gdzie nagroda za pierwsze, znaczy za drugie i trzecie miejsce?
Nie ma nagrody tam! Następny odcinek będzie o nagrodę o gifta. Żegnam się z wami, pa.